Nareszcie przybyłem! Wreszcie będę miał dla kogo grać. Teraz z pewnością zostanę gwiazdą rocka! Yeah!
Ej, ty! Czego się drzesz?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie to, młody. Zadałem ci pytanie.
No więc tak, jestem grajkiem. Zamierzam zostać gwiazdą rocka. Chcesz posłuchać?
Nie mam ochoty, ale mój przyjaciel bardzo chętnie cię wysłucha.
Naprawdę? Gdzie on jest?
Nazywa się Torben. Jest stolarzem. To ten, co tam piłuje. Tylko nie mów mu, że cię przysłałem, jasne?
Dzięki, stary! Rock and roll! Ty jesteś Torben?
Tak, znamy się?
Masz przed sobą najlepszego grajka na kontynencie. Czy uczynisz mi ten zaszczyt i zostaniesz moim pierwszym słuchaczem?
Słuchaj, naprawdę mnie to nie...
Dzięki, stary! Nie pożałujesz tego!
A, moje uszy!
Zamknij mordę, kretynie! Jesteś aresztowany za morderstwo, zakłócanie spokoju i brak słuchu muzycznego.
Jeszcze żyję.
Jedzie pociąg, złe wagony do więzienia wiozą.
Wypuśćcie mnie! Ja nic nie zrobiłem!
Jasne, wszyscy tak mówicie.
Kiedy ja naprawdę jestem niewinny. Nie moja wina, że ten stolarz nie zna się na muzyce.
Wkurzasz mnie, gościu. Zamknij się wreszcie.
Ja nie chcę tak umierać. Człowieku, zlituj się. Jestem tylko biednym grajkiem.
Ostatnie ostrzeżenie. Zamknij się!
Ej, młody, lepiej rób, co mówi. Jest zbyt głupi, aby to zrozumieć.
Ale ja naprawdę jestem niewinny.
Wierzę ci.
Naprawdę?
Tak. A teraz zamknij mordę. Przeszkadzasz mi w myśleniu.
Jak możesz być taki spokojny? Przecież oni na pewno nas zjedzą, sprzedadzą w niewolę albo zamienią w żaby.
Więc się kurwa zamknij i lepiej oszczędzaj siły.
Hej, ty!
Ja?
Tak, ty! Mówisz, że jesteś grajkiem.
No tak.
Nudzi mi się. Zagraj mi coś.
No dobra.
A, moje uszy!
Co jest kurwa? Czy ciebie całkiem pojebało? Coś ty kurwa! O, świetna robota, młody!
Ale ja nic nie zrobiłem.
Nie gadaj głupot, chodź ze mną.
Myślałam, że jesteś w więzieniu. Wypuścili cię?
Ten gościu pomógł mi zwiać. Chciałbym go pokazać szefowi.
No dobra, wchodźcie.
Andrzej, co ty tu robisz? I co to za jeden?
Też się cieszę, że cię widzę. A to jest mój wybawiciel. W pojedynkę wyrwał bramę i ogłuszył strażnika.
Ej, szefie, to ten grajek, o którym ci mówiłem.
Naprawdę? No proszę. Kim jesteś, młody?
A właściwie co to za miejsce?
Sorki szefie, młodziak jest trochę skołowany. Wiesz, adrenalina i te sprawy.
Rozumiem, ale zdajesz sobie sprawę, że skoro widział, jak się dostać do kryjówki, nie mogę pozwolić mu stąd odejść bez uprzedniego rozczłonkowania.
Chyba, żeby do nas dołączył.
Słuchaj no młody, bo nie będę powtarzał. Masz w obecnej sytuacji dwie możliwości. Albo cię rozczłonkuję i wyrzucę do morza, albo do nas dołączysz.
W sensie to jest gildia złodziei?
Tak. Czy wspomniałem już, że lubię widok ludzkich flaków?
No dobra, czemu nie?
Dobrze. Poznałeś już dwóch moich ludzi i obaj są zadowoleni z obcowania z tobą. Jednak musisz zostać poddany testowi.
I saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about 17. He was going strong, playing my favorite song.